Wymyśliłyśmy wspólnie technikę wyszywania w parach. Teraz może wyszywać razem nawet kilkadziesiąt osób. Okazało się, że Wielkie Nić, bo tak nazywa się projekt, który, który realizuję od kilku lat, ma niesamowitą siłę oddziaływania.
Lubię wyszywać, dlatego że to wyszywanie mnie uspokaja i powoduje, że nie jestem nerwowy.
Daje radość, relaks, wytchnienie w takiej codziennej bieganinie. To jest niesamowite, że obcy ludzie współpracują ze sobą, nie widząc siebie nawzajem. Stoją po dwóch stronach siatki, nie widzą się, ale współpracują, rozmawiają. Obcy ludzie, którzy przechodzili tylko ulicą, zatrzymują się i są razem. W tym momencie coś razem robią.
Zobaczyliśmy, że wyszywanie jest świetną zabawą i wcale nie jest takie trudne, jak się to wydaje.
I to jest niesamowite, to spotkanie i to, co się dzieje w tym momencie. Skończone.